Z tej strony Krystian. Dzisiaj zagramy w Minecrafta na telefon. Wiem, że nie mam widzów, ale sobie tak pomyślałem, że sobie nagram. Na pewno nikt mnie o to nie prosił, na pewno. No to startuje nam się. Jeśli chcecie, by w następnym odcinku był ktoś ze mną, zostawcie łapkę w górę i subskrypcję. Jeśli będzie pod tym filmem aż, nie wiem, 6 łapek w górę, to postaram się kogoś zaprosić do gry. O, popatrzcie, koń. No nie, spróbuję, no nie, nie mam, a są tutaj jakieś slajmy. Błagam, są. Ja bym mu założył siodło i wtedy bym sobie na nim jeździł. I to ja. <laughs> Gorszego skina nie widziałem od lat. No popatrzcie, czy on nie wygląda głupio. Nie wiem, co się stało. Chyba było cięcie. Nagrywa się? Poczekajcie. Tak, nagrywa się, okej. Najpierw ważę drzewo, ale co się tak na mnie gapisz? Może ty, co? Co tak się gapisz? No w sumie nie. Okej, pora zniszczyć drzewo. Pierwszy krok, który robią gracze. Zniszcz drzewo. Trochę Minecraft jest nielogiczny, bo przecież niszczyć drzewo rękami. Też link jest na jeśli chcecie na przykład, że Creeper to robot. No to mam takiego głupiego moda, że creepery mają zmienione tekstury na roboty. Roboty! Okej, teraz zbieramy sobie drzewo. Tutaj, o. Ej. Mi się wydaje, czy zaczyna się ściemniać. Nie, jest chyba środek dnia. Nie wiem, nie ma zegarka w Minecrafcie chyba. Nie. Będę musiał patrzeć na słońce, ale chyba... No już zaraz będzie noc. Kiedy słońce jest najdłużej, to jest południe. Się mówi. O, mam patyka. Skąd? Nie wiem. Bum. Wszystko przerabiam. Trzeba stracić drewno w jak najgłupszy sposób. Okej.
Mam crafting. Najważniejsze rzeczy. Siekiera. A. Zapomniałem o patykach. Nieważne. Okej, zrobię sobie jedną siekierę, jeden kilo, jeden miecz. Teraz gdzie są jakieś kurczaki? Przynajmniej mam coś do obrony i coś do kopania. Chodź ty kurczaku. Ej, co tam się świeci? Coś tam jest świecącego. Dziwne. Na jednego hiciora, no ja. Nawet nie musiałem skakać. Hopa, hopa. Beczko, zgubiła się? B. Już, nie jesteś zagubiona. Okej, teraz co zrobimy? No nie wiem. Kopalnię. Iść tam, czy w następnym odcinku? Będzie tym materiał, więc w następnym odcinku. Na razie będziemy rozwalać zwierzęta. To będzie Minecraft Survival. W ogóle skąd są małe barany? Nigdy nie widziałem w Minecrafcie takich rzeczy. A z małych się nic nie dostaje? Czy dostaje? Bo ja teraz z tego małego nie dostałem. Aha. Niczego nie widzieliście. Nieważne, że z małych baranów się nic nie dostaje. Nieważne. Potrzebuję jeszcze jednego na łóżko. Ile tutaj jaskiń do pozwiedzania. Ej! Co to jest? Ale co to? To węgiel? Inaczej wygląda węgiel taki. No węgiel. Co to, jakiś stary Minecraft? Inaczej wygląda węgiel. Chyba, nie wiem, dawno w niego nie grałem. Może coś się zmieniło, bo pisało 1.17. Słyszałem, że są jakieś aksolotle. I sobie o nich oglądałem. <laughs> A wiecie, że szansa, aby dostać niebieskiego aksolotla, to jest 1 na 1200. A przy okazji właśnie się mówi, że właśnie jest tyle aksolotli. 1200 na świecie. Okej. Chyba mam dużo węgla. Jak ja tak tęskniłem trochę za Minecraftem takim survivalowym, cały czas siedzę na tym kreatywnym albo w ogóle w niego nie gram. Ej, nawet dobrze mi teraz idzie. O, mam węgiel, mogę stworzyć pochodnie. O, co dzisiaj robić w odcinku właśnie? Najpierw włączyłem nagrywanie, powiedziałem okej, od razu nagrywam, ale nie pomyślałem, co teraz zrobić. O, krówka. Skórka. Dzień dobry. Ej, gdzie ty idziesz? A więc tak będziemy się wystawię i to. O! Co? Dziwnie się na mnie patrzyło i wypinała. To nie moja wina. Świnka, chodź. Na pewno coś z niej wyleci, nie tak jak z krówki. Z nią nic nie wylatuje ze zwierząt. Przecież z każdego zwierzęcia coś wylatuje. A nie jest. Surowa wołowina i... A co to? Przynajmniej... Ej, teraz raz grałem w tego... W kreatywnego, co nie? Teraz to mówię, okej, to jest najlepsze. Co to było? Bacon? Żeby to nie było znowu ta sytuacja, która mi się przytrafiła w podróbce Minecrafta. Czy spotkałem. Co? Okej, ja się za bardzo <laughs> boję, żeby grać, nie żartuję. W następnym odcinku tam pójdziemy. To był taki krótki odcinek, jeszcze sobie zatańczę. O, w ogóle mój kolega idzie. No to elo i papa. Pa.